Witam serdecznie na uroczystym zakończeniu roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Już chciałem do przodu polecieć. Proszę Państwa, proszę wszystkich o powstanie. Całość, baczność. Sztandar ośrodka wprowadzić. Do hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Dziękuję. Proszę spocząć. Drodzy rodzice, szanowne moje koleżanki i koledzy nauczyciele, pracownicy, drogie dzieci. Po raz dziesiąty mam przyjemność yy, no, witać Państwa i zarazem żegnać kolejny rok szkolny. Yy, no, szanowni Państwo, jak pamiętacie, a jest tu wiele mam, które były tu pierwszego września dwa tysiące dwunastego roku, to te dziesięć lat to tak minęło, jakby to było dwa tygodnie. Po raz dziesiąty, proszę Państwa, mówię do Państwa, że za chwilę zaczną się wakacje, ale również, proszę Państwa, po raz dziesiąty y, żegnam też dzieciaków, które kończą albo szkołę, albo kończą i daną klasę, idą wyżej. Zmieniają się nauczyciele. Śmiejemy się, że nasi prawie, prawie niektórzy już studenci.
Przemijający czas, ale też rozwój naszych dzieciaków, proszę Państwa, który my na co dzień widzimy, no dla nas jest, no sprawia nam olbrzymią satysfakcję, jeżeli dziecko, które po roku czasu albo zaczęło mówić, albo zaczęło chodzić, no to jest widoczny obraz albo słyszący obraz tego, co dokonaliśmy. Ja dzisiaj, proszę Państwa, nie chcę Wam długo zabierać, ponieważ mam jeszcze trzy zakończenia czasu, ale chciałem jeszcze dzisiaj takich kilka podziękowań skierować z okazji tego dziesięciolecia. Przede wszystkim chciałem podziękować wszystkim jeszcze raz moim pracownikom za te fantastyczne dziesięć lat, które współpracy naszej. Ja zawsze powtarzam, że wychowanie, opieka, edukacja to jest gra zespołowa. Nie sam dyrektor nie dokona oczywiście niczego. Musi mieć do tego fantastyczny zespół osób, którym się ufa, osób, którym można powierzyć bezpieczeństwo dzieci. I jest to tak ważne, proszę Państwa, żeby taki zespół był wszystkich pracowników, zarówno nauczycieli, terapeutów, psychologów, ale również, proszę Państwa, tych osób, które odpowiadają za tą funkcję opiekuńczą, czyli pomocy nauczyciela, ale też panów kierowców, pań kucharek, no wszystkich właściwie pracowników. Ja Ci serdecznie, proszę Państwa, jeszcze raz dziękuję. No chciałem podkreślić, że jestem osobą bardzo trudną. Nie słyszę braw, więc chyba tak jest. Jak już powiedziałem, na jubileuszu mam niezdiagnozowane A D H D, więc nosi mnie tak cały czas. Natomiast, proszę Państwa, no chcę tu jeszcze takie, no, powiedzieć jedno takie kategoryczne słowo, no, że dziękuję też rodzicom za to zaufanie i nie są to jakieś słowa pozbawione sensu czy powiedziane tak ad hoc do nieba. Proszę Państwa, powierzenie dziecka, szczególnie takiego małego z klasach pierwszych, drugich, trzecich, czy też jak w przedszkolu, gdzie mamy dzieci trzyletnie, no wymaga jednak olbrzymiego zaufania y, od rodziców. Także ja Państwu dziękuję za to zaufanie, y, ponieważ, no, proszę Państwa, bez Was nie byłoby też tych owoców w postaci tych uśmiechniętych dzieci. Ten rok był bardzo bogaty w wydarzenia, bo nie tylko jubileusz, proszę Państwa, ale fantastyczna komunia, fantastyczne bierzmowanie, Przypomnę, cofnę się jeszcze do we wrześniu, wyjazd do Pucka na Zieloną Szkołę, czy też no, przepiękne jasełka, czy też no, było tych imprez Dzień Babci, Dzień Dziadka i tych wszystkich takich uroczystości, które służą szkole jako możliwość pokazania się, proszę Państwa, że jest to praca z tym dzieckiem, widać ją. Jeszcze tu dziękuję panu redaktorowi, mamy to na, tele, na ekranach telewizorów, możemy sobie puścić, powspominać później za rok, dwa, trzy czy pięć. Także dziękuję serdecznie Państwu za to. Proszę Państwa, dzisiaj bym jeszcze chciał podziękować pracownikom, którzy niestety nie z przyczyn dyrekcji, tylko nie z przyczyn pracy, zwolnienia, tudzież innych takich spraw związanych z pracą, ze stosunkiem pracy. No ale droga życiowa troszeczkę im się oddaliła od fundacji. No i chciałem dzisiaj tu zaprosić panią Aleksandrę Świercz. Bardzo proszę. Proszę Państwa, no pani psycholog przepracowała u nas jeden rok. Nie odchodzi nigdzie tak do konkurencji czy gdzieś, to nie będę dalej już, proszę Państwa, mówił. W każdym razie pani Ola postanowiła, że jej droga życiowa będzie w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej. Znalazła swoje szczęście tam w postaci fantastycznego narzeczonego. A proszę Państwa, ja pamiętam, jak ta pani się rodziła. To znaczy, że już jestem bardzo stary. Miałem kiedyś przyjemność pracować z mamą pani Oli. Także pani Olu, dziękujemy serdecznie za ten rok. Życzymy naprawdę no, no samych y, takich pogodnych dni jak dzisiaj w tej Ameryce. I proszę pamiętać, że jakby co, to wraca pani tu i ma pani zawsze u nas miejsce. Bardzo dziękuję za ten rok. Proszę Państwa, no mówię, że nie płaczemy, bo już mnie ciarki przechodzą, także... A naprawdę pamiętam, jak się rodziła, bo tej pani mama była moim opiekunem stażu, no, na stopień nauczyciela mianowanego. No było to troszeczkę lat. Proszę Państwa, no nie ma z nami ojca Kamila, ponieważ przyjdzie na następną, że tak powiem, rundę naszych dzisiaj y, zakończeń roku. Y, ojciec Kamil, y, proszę Państwa, chce się uczyć dalej. Y, no i dzięki, ach, tak powiem, znajomościom trochę, No i idzie do Krakowa. Powiedział, że jak skończy tam historię, Wydział Sztuki Sakralnej bodajże, to wróci tu do Pińczowa. Także chciałem mu serdecznie podziękować za te dwa lata pracy. Proszę Państwa, no dwie komunie, jedno bierzmowanie, które się odbyło, do, przepraszam, nie, dobrze mówię, dwie komunie, jedno bierzmowanie, czyli w tym roku i w zeszłym. No, w zeszłym, proszę Państwa, nie mieliśmy jeszcze yy, takiego wydarzenia w postaci komunii. Jak Państwo pamiętacie, pandemia yy, doprowadziła do tego, że postanowiliśmy komunię yy, odbyć na świeżym powietrzu pod namiotami. No i był to, okazało się, strzał w dziesiątkę, bo ja, proszę Państwa, z rozrzewnieniem wspominam ten piękny majowy dzień, w którym dzieci w bardzo dużej liczbie po raz pierwszy przyjęły sakrament. Więc bardzo Ojcze dziękujemy. Mam nadzieję, że na dziesiątą przyjdzie i, i będzie, i będzie, proszę Państwa, z nami. Proszę Państwa, no cóż, nie ma dzisiaj z nami pani Martynki, ale gratulujemy jej serdecznie zawarcia związku małżeńskiego. Pani, kiedy to było? W tamtą sobotę, tak? Znaczy w tą sobotę co było, tak? Też nie jest to powodem, że zawarła związek małżeński, no inne są oczywiście szczęśliwsze powody z tym związane, więc też gratulujemy i dziękujemy za te kilkanaście lat pracy. Mam nadzieję, że proszę Państwa wróci. Nie będę już dzisiaj Państwa przeciągał, bo widzę, dzieciaki się już denerwują. Ja chciałem dzisiaj uhonorować yy, dziecko chyba jedno tylko z czerwonym paskiem, więc zapraszam panią wychowawczynię, panią Agnieszkę Kawiorską. Zapraszam do nas Marię Lesiak. Cóż ten pan z angielskiego? Same piątki, tylko dobry z angielskiego. Hmm, trzeba było mi powiedzieć, to byśmy go tu przytłamsili trochę. No proszę Państwa, gratulujemy serdecznie. Panie redaktorze. Gratuluję serdecznie, tu jest naprawdę się czym pochwalić, także wszystkiego dobrego. Chodź sobie zrobimy zdjęcie tu z panią wychowawczynią.
Proszę Państwa, bo tu mamy jeszcze trzy zakończenia, także spokojnie, jest więcej pasków, także żeby się nie denerwować, tu mamy klasy jeden trzy, w którym paski nie występują, znaczy występują, ale w naturze, natomiast no, na świadectwach nie występują. Proszę Państwa, tak jeszcze gwoli takich przypomnień, żeby rodzice i dzieciaczki pamiętały, pamiętały. czwartego września w niedzielę wyjeżdżamy do Pucka na Zieloną Szkołę. Proszę pamiętać o tym, więc będzie rozpoczęcie roku szkolnego w czwartek bodajże. W piątek przyjdziemy na jeden dzień, a już w niedzielę wyjeżdżamy do Pucka. Także już wieczorem będziemy, proszę Państwa, się kąpać na pewno w zatoce, także to, żeby Państwo pamiętali.
Ciepło będzie?
Tak, będzie pogoda dwadzieścia dziewięć stopni, yy, będzie lekki wiaterek. Ja polecam w miesiącu pod koniec lipca zakupić w promocji stroje plażowe, także szczególnie pan.
Niech ktoś Kozery pyta, bo jak dyrektor mówi, to tak jest.
Modlić się trzeba czynem. To ksiądz Józef zdradzi, że nie, nie moje hasło, ale stosuję często, także. Proszę Państwa, następnych parę informacji. Jak spotkamy się pierwszego września, to też, proszę Państwa, proszę się wsłuchiwać w telefony, bo mamy bardzo, ale to bardzo, bardzo dużo zmian spowodowanych, proszę Państwa, ogromną ilością dzieci, która przybędzie do nas do klas pierwszych. Powstają aż trzy pierwsze klasy. Część klas trzecich przechodzi do czwartych. Z klas ósmych bardzo duża ilość dzieci przechodzi do klas przysposabiających do pracy, więc mm, i nakładają się jeszcze na to te urlopy macierzyńskie, więc będzie bardzo, bardzo, ale to dużo zmian. Niewiele pań nauczycielek, które są wychowawczyniami w tych klasach, bodajże cztery czy pięć, yy, nie zmienią swojego przydziału, a pozostałe panie, no niestety będą musiały albo iść w górę, albo do młodszych klas, albo do klas niższych. Także będziemy tu czytać, proszę Państwa, na yy, pierwszego września, także proszę się wsłuchiwać, gdzie dziecko będzie chodzić. Proszę Państwa, ja mam dzisiaj tyle. Moi wychowawcy dzisiaj w klasach rozdadzą świadectwa. Ja bym prosił tylko jeszcze o jedną rzecz taką rodziców, ponieważ je wyszedł przepis od dwóch lat, że rodzic musi poświadczać Poświadczać odbiór świadectwa. Nie ma znaczenia, jakie to świadectwo jest. Jedynie nie poświadcza zaświadczenia o wydłużeniu etapu edukacyjnego, a świadectwo jest tak zwanym drukiem ścisłego zaszeregowania. Pani Marzena Rogala za to odpowiada, więc prosiłbym i przypominam moim paniom wychowawczyniom, żeby jeśli nie ma rodzica, no to trzeba przytrzymać świadectwo aż do pojawienia się. Protokół ze świadectwem będzie w sekretariacie. Ja niecelowo nic nie mówiłem o zarządzie Rady Rodziców, bo widzę, że tu już siedzą panie wszystkie z zarządu. Tu pani przewodnicząca, wice, tam jeszcze pani Parlicka. Chciałem paniom udzielić głosu, ale chciałem serdecznie podziękować za współpracę całemu zarządowi Rady Rodziców. Także bardzo, bardzo mi jest miło, że państwo tak licznie gościli zarówno na mszy świętej, jak i na tym uroczystym jubileuszu, jak i też w piątkowy wieczór. Także jest mi niezmiernie miło. Bardzo, bardzo się cieszę. Jak było coś ze strony mojej źle, no to przepraszam dzisiaj, nie będę już tego wspominał. Następne dziesięć lat się poprawię. Zmienimy parę firm obsługujących, ponieważ nie spełniają oczekiwań naszych i naszych standardów, ale proszę Państwa, no ogólnie było fantastycznie. Yy, Ksiądz biskup powiedział, że no takich przeżyć nie miał nigdy z tak małymi dziećmi. No Hubert Zasłona tu wyszedł na czołowego naszego, także mało u biskupa wejście. Możesz grzeszyć, tam na pewno odpuszczenie grzechu będziesz miał od razu z góry po tym wystąpieniu w kościele, także, także serdecznie Państwu dziękuję. Pani chciała pewnie parę słów, tak? To zapraszam.
Szanowni Państwo, z okazji zakończenia kolejnego roku szkolnego w imieniu rodziców chciałam bardzo serdecznie podziękować Państwu za ten cały rok pracy, pełen zaangażowania, wysiłku i trudu, jaki w nią włożyliście. Dziękujemy Państwu za wytrwałość i cierpliwość, bo to takie dwie cechy charakteru, które są niezbędne do pracy z dziećmi niepełnosprawnymi. I dziękujemy Wam po prostu za to, że jesteście, bo tylko dzięki odpowiedzialnym, pełnym pasji, zaangażowania, ambicji ludzi taka szkoła może funkcjonować i może dawać dzieciom bezpieczeństwo, naukę, radość, za co my rodzice jesteśmy Wam naprawdę ogromnie, ogromnie wdzięczni.
A z okazji zbliżających się wakacji życzymy Państwu przede wszystkim zasłużonego jak najbardziej odpoczynku, regeneracji sił, nabrania chęci, zapału do pracy na przyszły rok szkolny. Nauczycielom przystępującym w tym roku do egzaminów życzymy powodzenia, trzymamy za Was kciuki i do zobaczenia we wrześniu. Dziękujemy.
Proszę Państwa, dziękujemy za życzenia tu w imieniu pracowników. Rzeczywiście w tym roku mamy aż siedemnaście awansów zawodowych. Także no też życzę powodzenia wszystkim moim paniom pracownicom. Na niektóre, znaczy na wszystkie mam wpływ, ale po raz pierwszy w historii Fundacji Złote Serce troje nauczycieli będzie składać wniosek, już złożyło wniosek o postępowanie egzaminacyjne na stopień nauczyciela dyplomowanego. Także proszę Państwa, to można po dziesięciu latach taki uzyskać, więc no też życzę powodzenia. Decyduję oczywiście tam trzech ekspertów, też kuratorium w Kielcach. Mam nadzieję, że też im się to uda. Proszę Państwa, dziękuję dzisiaj za uwagę. Proszę wszystkich o powstanie. Całość baczność. Sztandar ośrodka wyprowadzić. Dziękuję, zapraszam wszystkich do klas.